To jest na pewno życiówka. Posiedź, Miko.
Mogę wam zrobić zdjęcie we dwóch z nim na miniaturę.
Nie, spoko.
Dobra.
Luz. Mistrzostwo świata.
Kurde, nie spodziewałem się.
On już ma życiówę.
Ale żeś kolego walczył.
I tak Kornel miał niezłego jesiotra już na życiówce.
O.
Widzisz, co tu teraz jest?
Nagraj, nagraj.
Kolego.
Ja cię kręcę.
Idź kolego, proszę.
O, wykrzaczył się.
To nic, weź go podbierakiem jeszcze. Miźnij.
Proszę, odżyj.
Czekaj, on pójdzie.
Nic mu nie będzie, spokojnie.
Pójdzie zaraz.
One takie są.
O, już idzie, już idzie.
Widzisz, widzisz? On chce iść do brzegu.
Czekaj, naprostuj go, naprostuj go. Zaraz pójdzie.
Głową go daj w drugą stronę.
Kurde.
O tak. Oh yeah.
Ale ładnie.
Piękny.
Zostaw go, zostaw go, zostaw.
Długi taki, nie?
Kolego.
Zaraz pójdzie.
On musi...
Patrz, pójdzie, pójdzie.
Jej siatry nie mogło być.
No ile był? 10 sekund był.
O, idzie.
O. Się dotleni.
O, idzie.
10 sekund był na brzegu.
Poszedł, poszedł.
Tyle. Widzisz? Kornel. Proszę światło na Kornela. Brawo ty.
Mój telefon to nie będę musiał.
O nie.